Witajcie, postanowiłem nagrać od nowa filmik o przewodach. Zgadzam się, że przewody grubsze mają mniejszy opór, czyli przewodzą lepiej prąd. Później wejdziemy w kalkulator i podsumujemy sobie te straty, bo jak się okazuje, nie są wcale takie duże. Ale najpierw opowiem co nieco o tym moim zestawie i co zaobserwowałem. Popełniłem błąd przy tych grubszych przewodach, wkładając do regulatora gołe końcówki. Skręciłem aby je w taki dzióbek i takie przykręcałem do regulatora, gdzie ta śruba mocująca naciskała na nie i je tak jakby rozwarstwiała, co powodowało, że dokładnie nie przylegały, przez co prąd miał mniejsze pole do przepływu. Ktoś mi podpowiadał, żeby włożyć te końcówki w tulejki i można to zacisnąć szczypcami. Powiem Wam, że to średni pomysł, bo ja mam takie tulejki. Są w zestawie z złączkami MC4 i też je zaciskałem bez zaciski, bez praski, do takich rzeczy, tylko użyłem takich szczypiec zwykłych. Szczypce wyglądają tak, którymi zaciskałem sobie. Natomiast złączki MC4 plastikowe, tak, plus minus, oraz te właśnie tulejki. Też właśnie takie tulejki można było powkładać, pozaciskać. Ale przy większych przewodach jest w miarę. Chociaż i tak dodatkowo to oblewałem cyną, żeby z czasem się nie luzowało, bo niemniej jednak tak porządnie to nie ściśnie. Dodatkowo ograniczy to utlenianie miedzi i z czasem przewód będzie się lepiej stykał ze złączem czy krokodylkami, co mam do akumulatorka. Akumulatora w sumie tego dużego. Jak widzicie, te szczypce jak łączyłem, to też pooblewałem. A końcówki, te, które idą do regulatora, po prostu skręciłem i oblałem cyną. Jak tutaj możecie zauważyć, zaraz Wam pokażę. O, właśnie. Pooblewałem te końcówki cyną, zalałem to. Tam, gdzie było grubiej, to troszkę zeszlifowałem. No i teraz elegancko się wsuwają, śruba je dociska bez rozwarstwiania, co daje możliwość swobodnego płynięcia prądu. Natomiast w przypadku tych cieńszych przewodów zrobiłem tak, jak mówiłem na wcześniejszym filmiku, czyli dolutowałem do nich takie około 1 cm długości końcówki z miedzianego, sztywnego przewodu i teraz spisuje się bardzo dobrze. Może też Wam pokażę. Odkręcimy sobie, powiedzmy, o, to jest jeszcze do panela idzie, ale nie popodłączane wszystko. Także te spróbujemy odkręcić. O, tak to wygląda. Tutaj klejem AB, tą kotwą chemiczną oblałem, żeby też mi się nie wyginały, nie łamały. Są sztywne, elegancko to sobie działa. Nie mam problemu, żeby to przykręcić sztywno. Trzyma się, przewodzi prąd. Bardzo dobrze spisuje.
No bo wiecie, taka zaciskarka też pewnie koło stówki kosztuje. No nie jest to majątek i jakbym miał więcej tych paneli do łączenia, to bym zainwestował. A tak, za 150 zł mam drugi panel, który już swoją drogą zamówiłem, bo jeden w zimie to bardziej zabawka niż jakieś realne prądy. A dwa, zawsze to coś więcej miejsca też dużo więcej nie zajmą. Jak jeden na drugim położę czy postawię, grube nie są. Jak widzicie tutaj nawet, nie wiem ile one mają, ze 3 cm może grubości, także 6 cm to nie robi jakiegoś tam problemu. No i tak, przejdziemy sobie do tego przenośnego mojego zestawiku z tymi cieńszymi, krótszymi przewodami. No i spisuje się dobrze. Przewody nie grzeją się. One są na 5 A, gdzie maksymalna jakby moc tego panela wynosi 5 A, a w okresie zimowym, w pochmurne dni, jak da 1 A, to jest dobrze. W słonecznie, obojętnie na jakich przewodach, wyciągnąłem maksymalnie 3 ampery z tego jednego panela. Także jest sporo zapasu. Ogólnie miałem największy problem taki, że dość szybko po podłączeniu na wyjściu regulatora, czyli tutaj, odcinał zasilanie, oczywiście podłączeniu tej na przykład płytki ładującej, tak? O to mi chodzi, że jak tu sobie popodłączałem na wyjściu, to mi odcinał, dlatego że ten akumulatorek szybko traci napięcie przez swoją miniaturową pojemność. A przy 10,8 V regulator traktuje akumulator jako rozładowany i odcina zasilanie. I jak widzicie, włożyłem zasilanie tej płytki ładującej w gniazdo do akumulatora. O tutaj właśnie. Tutaj mam połączone wyjście do tego akumulatorka. Jeden przewód i drugi przewód męski do podłączenia tej płytki. Bo dla tego akumulatora stan rozładowania to 7,5 V, bo są trzy akumulatorki. Każdy z tych 18650 ma 2,5 V, jakby minimalną wartość rozładowania, czyli 3 to 7,5 V. Więc takie 9 V jest dla niego bezpieczne, a też poniżej 10 V nigdy nie spada zasilanie na regulatorze, pomimo takiej sztuczki. No i tak, zaraz Wam pokażę, jak to działa, a potem jeszcze Wam może wkleję zdjęcia takie, co porobiłem, jak rozładowywałem ten akumulatorek za pomocą po prostu tego modułu. A druga opcja to było po prostu wyjęcie tych akumulatorków i włożenie do zwykłego powerbanku. I wtedy rozładowywałem ten powerbank, żeby zobaczyć, czy jakieś są różnice, ile tego prądu wyda i tak dalej. Także z ciekawości to wam tam powklejam. Sobie popatrzycie. A teraz popodłączamy sobie ten akumulator. Zobaczymy, ile prądu nam tutaj da. Jak wam pokażę.
Jest dość pochmurny dzień. Coś tam słońce jakieś się przejaśnia, ale no mimo wszystko bardzo dużo chmur. Tak, żebyście ten panel lepiej widzieli, solar. Znaczy regulator znaczy, chodzi mi. I podłączamy, zobaczymy, ile tam jest. Też go rozładowałem specjalnie właśnie pod ten filmik. O, jak widzicie, 9,5 V pokazuje. No to fajnie. Teraz podłączamy sobie panel. No i już go coś tam ładuje. Już schodzi tak powyżej 10, 10,3. A jeszcze nie wiem, czy będę mógł teraz przełączyć. O, 10,3 V. 10,7 już. Chciałem zobaczyć, jakie natężenie do baterii idzie, ale chyba na razie jest zablokowane, bo jest za bardzo rozładowany. I error, ale to nic. Zrobimy sobie i tak teścik, czy będzie ładował telefon. Teraz was może troszkę odsunę, o, żebyście tutaj lepiej widzieli. Podłączamy teraz tą właśnie ładowarkę, jak widzicie, od wejścia na akumulator. Diody nam się świecą. Teraz telefon. Podłączymy sobie. Też go rozładowałem specjalnie. O, jak widzicie, 17% tylko baterii jest. Nie mam bardzo gdzie go położyć. Ach, dobra, niech tu leży na trawie, nic mu nie będzie. Może tak, żebyście widzieli 17% i ładuje. Co prawda jeszcze się nie włączyło szybkie ładowanie. A na panelu, jak widzicie, spadła wartość do 9,9 V. No ale to też dlatego, że jest dość mocno był rozładowany akumulatorek 9,7, 9,8, widzicie. Czyli tak się waha, ale go ładuje. Sprawdzę. O, już się włączyło szybkie ładowanie. Jak możecie zauważyć, świeci się na zielono. Ciężko mi jedną ręką. O, świeci się na zielono. Także ładuje się. Zobaczcie. Przy całkiem rozładowanym akumulatorku 9,7 V napięcia daje. No także bardzo fajnie. No dobra, ja Wam wkleję tu jeszcze screenshoty właśnie z rozładowania tego mini akumulatorka.
A potem jeszcze zobaczymy sobie w kalkulatorze, jak te spadki napięcia się mają przy tych kablach grube, cienkie i tak dalej. O, i widzicie, chwilę później już się ustabilizowało i teraz nam daje prąd 0,3 ampera, czyli jak mówiłem, przy tej zimowej pogodzie pochmurnej są to takie śmieszne wyniki. No ale już na pewno tutaj na wyjściu by mi odcięło prąd, już by mi nie ładowało telefonu, a tu jak zobaczcie jest 20%, czyli tam z 17 chyba startowało, już 3% wskoczyło. Także jak macie też taki problem, że właśnie wam nie ładuje, no to ja sobie tak podłączyłem, też wam proponuję tak podłączyć. I wtedy w telefon wszystko wam ładuje baterię, a jak telefon wam naładuje, nawet jak zapomnicie o nim, po niego przyjść, to tutaj będzie wszystko prąd leciał do baterii potem. A tak jakby telefon będzie miał pierwszeństwo, bo inaczej jakbyśmy tam podłączyli pod regulator, pod wyjście, czyli tu, to dalej byśmy telefonu nie mieli naładowanego, tylko trochę by leciało prądu do tego. A lepiej mieć właśnie odwrotnie, żeby najpierw telefon sobie ładować, czy inne jakieś rzeczy, a ten, żeby był asekuracyjny, jak już nam się to wszystko zapełni, to wtedy, żeby leciało do tego prąd, tak? I żeby go ładowało maksymalnie. Zostało nam już tylko sprawdzić, jakie są spadki napięcia dla tych poszczególnych obwodów z cieńszym przewodem i z grubszym przewodem. I tak, tutaj sobie wpiszemy 14 V, tutaj powiedzmy 3 ampery. To dla tych obu obliczeń będzie taki sam długość przewodu. I tak, ten cieńszy przewód jeden ma 25 cm, a zawsze muszę dawać dwa, męski, żeński, czyli będzie 50 cm, a że jest w metrach, to 0,5 metra. Przekrój przewodu 18, a WG, tu sobie zerknę, sobie zapisałem. Ile ma przekroju? A on ma 0,82 mm. 0,82. No i tu już mamy gotowe obliczenie. Spadek napięcia 0,064 V. Napięcie na końcu 13,936 V i strata mocy niecałe 0,2 W.
I teraz sobie wszystko tu pozostawimy, aby zmienimy sobie przekrój przewodu. I ogólnie tak, od panelu do regulatora u mnie leci przewód 12 AWG, który ma 2 metry. Natomiast od regulatora do akumulatora tam jest przewód o długości 1 metra i to jest 10 AWG, czyli ten grubszy jakby, który lepiej przepuszcza prąd, więc zróbmy sobie na tym grubszym to obliczenie. A 10 AWG ma przekrój, już Wam mówię, 5,26 mm, 5,26. I teraz sobie zobaczymy. Jak widzicie, no tu są spadki mniejsze, no ale też jakieś 0,2 W, 0,03 W, no to też jakiejś tam różnicy nie ma, tak? Jak jest tam 0 coś tam, no to wiecie, to no już takie spadki, że no spadki tylko na papierze, a tak naprawdę to ciężko to odczuć. No ale dobra, teraz jeszcze z ciekawości sobie zróbmy, jakbyśmy taki obwód mieli na przykład 30 metrów. I to jest na tym grubszym kablu, czyli spadek mamy 0,6 V i strata mocy niecałe 2 W. A teraz wpiszmy wartość tego cieńszego przewodu, czyli 0,82. <clears throat> Czyli jak widzicie, tu już no troszkę tej różnicy się robi. No ale to już wiecie, jest na 30 metrach, także no też kawał przewodu, nie ma co. Bo tu już mamy procentowy, to już jest prawie 30%, czyli 1/3. Czyli no troszkę jakby było, nie? Także przy takiej długości już trochę ma to znaczenie. A przy tych moich krótkich ja tam nie będę nic zmieniał, bo raz, że ten grubszy przewód będzie droższy. Dwa, że ciężko jakieś końcówki do niego dorobić, tak? Tutaj mam, można powiedzieć, gotowce. Męskie, żeńskie i sobie mogę podpinać gdzie chcę, pod co chcę, do czegoś innego dolutować też jakieś wyjście jak mi trzeba i mogę bezpośrednio pod regulator to podpinać. Czy jakieś na przykład akumulatorki od wkrętarek i tak dalej. No jest tych trochę akcesoriów na 12 V, więc z tym wszystkim mogę się bawić i sobie to robić, także mi to bardzo ułatwia życie. No i dla mnie jest takie idealne. Także tak to wygląda.